Miastem sukcesu będzie ten ośrodek, który nauczy się umiejętnie korzystać z posiadanych zasobów. Współczesne miasta zamieszkują zarówno ludzie bogaci, młodzi i wykształceni, jak i osoby starsze i ubogie, których perspektywy rozwoju są inne. Każdy ma inny sposób patrzenia na miasto. Kluczem do sukcesu jest zrozumienie zarówno potrzeb wspólnych, jak i indywidualnych. Każdy chce w mieście czuć się bezpiecznie, oddychać czystym powietrzem, unikać korków, dobrze zarabiać i mieć dostęp do wysokiej jakości usług publicznych. Ważna jest przestrzeń, dobrze urządzona i funkcjonalna. Miasta najsilniej reagują na przemiany w światowej gospodarce wynikające z procesów globalizacji, cyfryzacji oraz zmian klimatycznych. Wymuszają one silną konkurencyjność, ale w miastach jest miejsce zarówno dla globalnych korporacji, jak i kulturowych zasobów oraz dziedzictwa historycznego. Nie warto nadmiernie komercjalizować miasta. Krótkoterminowe korzyści nie zrekompensują długookresowych strat. Miasto dobrze zarządzane to takie, które nie traci swoich zasobów i potrafi zachować własną tożsamość.